Kojarzysz Jarvisa z Iron Mana? Jak Tony Stark wydawał mu polecenia, a Jarvis odwalał za niego robotę? Stworzyłem takiego. Zobacz, jak działa.
Cześć Kuba, jak tam? Co mogę dla ciebie zrobić?
Cześć Jarvis, powiedz mi, jakie mam zadania na dziś?
Dzisiaj trzy zadania. Skoczyć na siłownię, przesłać dokumenty do urzędu oraz wysłać maila do Macieja ze szczegółami projektu. Czy chcesz, żebym coś z nimi zrobił?
Tak, chciałbym, abyś przesłał maila do Macieja z kontaktów, że wszystko jest w porządku, projekt zyskał 50% i nie musi się niczym martwić, oraz utwórz nowe wydarzenie w kalendarzu w 24 maja między 15 a 16, standardowa godzina, mam wizytę u fryzjera. Dodaj ją proszę do kalendarza.
Rozumiem. Przesyłam maila do Macieja z informacją o projekcie i dodaję wizytę u fryzjera do twojego kalendarza na 24 maja między 15 a 16. W porządku. Wysłałem maila do Macieja z informacją, że wszystko jest w porządku. Projekt zyskał 50% i nie musi się niczym martwić. Utworzyłem też wydarzenie w kalendarzu na 24 maja od 15 do 16 o tytule Wizyta u fryzjera.
To oczywiście ułamek jego możliwości. Jeżeli chciałbyś tworzyć podobne rozwiązania, wpadaj na mój kanał na YouTube, a na podstawie wiedzy, jaką tam przekazuję, będziesz mógł tworzyć podobne rozwiązania, a to dopiero początek.